Rzucam spermą w tłum, w tłum.
Kto łapie, ten zjada.
Kto łapie, ten zjada.
Kto łapie, ten zjada.
Cięcie. O kurwa, właśnie wróciłem z lasu Miłowickiego. Mnie kurwa dziki goniły, robię jakieś takie...
O kurwa.
Musimy skoczyć. Biegnijcie, skaczcie.
Kurwa, Terminator!
Tam, tam, na, tam na dół. Na dół.
Spierdalamy.
Terminator, kurwa.
Gdzie? Kurwa!
Terminator strzela, strzela.
Kurwa!
Kurwa, nagle Auschwitz, przepraszam, że się śmiałem, przepraszam, że się śmiałem, no,
Ja pierdolę, cudem z tego wyszliśmy. O kurwa. Wypierdalamy stąd.
Do kapsuły.
No.
Nagrałeś?
Także esa w chuj. I tak oto zaatakowani przez żydowskiego Terminatora. E, przepraszam, nazistowskiego.
Adolf, Adolf Ginter tak zwany.
E, Jeszcze raz, od nowa. I w ten oto sposób zaatakowani przez nazistowskiego Terminatora nasza wesoła kompania wraca do domu. Dobra, Maniek, dawaj.
Ale piękny kurwa. O kurwa. Oła, oła, kurwa, nie mam oka, nie mam oka. Oła.